sto tysięcy łapek w górę i dopiero będziemy taki materiał rozważać. No cóż, odliczamy po prostu do końca, no.
Dziesięć!
Ale trzy minut tak będziesz liczył.
Dzwoń do Dominika, czy nie trzeba go odebrać.
<laughs> Moi drodzy, nie zdążyłem nagrać, bo właśnie wybiła czternasta dziesięć, co oznacza, że oficjalnie minęły dwadzieścia cztery godziny w tym samochodzie.
I, I wiecie, co jest najlepsze, że Sebek cztery razy to kamera odpalał. To, tak, bo tu mu z rąk wypadła, tu coś tam, tu coś tam.
Bo nie.
Ja nie zdążę, nie zdążę!
Tak.
Stawiamy pierwszy krok, wiecie, jaki on będzie cudowny.
Otwieram drzwi, normalnie się otwierają. No dobra, stawiam pierwszy krok. Ja wyszedłem. O Boże! Moje plecy! Daniel, wychodzisz? Daniel, wyczołgał się. O Jezu! O.
Kolana miękkie.
Jeden z auta, drugi z auta, trzeci z auta. Widzowie, spędziliśmy dwadzieścia cztery godziny w moim nowym samochodzie. Uważam, że nie było strasznie, bo całkiem okej, pięćdziesiąt godzin to może być wycisk. Zostawiajcie łapeczki w górę, sto tysięcy łapek, robimy pięćdziesiąt godzin w tym aucie z dużo fajniejszym jeszcze contentem, gdzie pojedziemy za granicę i różnego typu rzeczy. I wbijajcie na friendstore kropka p l, gdzie znajdziecie przedpremierę naszej płyty. Jak ją zamówisz, będziesz słyszał wszystkie traki wcześniej. Możesz też mieć dodatkowy film lub dodatkową piosenkę. Widzimy się na Friendstore i do jutra, widzowie. Trzymajcie się, hej!
Każdy z nas to gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mój.